Niech się pan nam przedstawi, powie coś o sobie.
Dobry.
Dlaczego pan tutaj jest z nami dzisiaj?
Nazywam się Adam Chełmoński, jestem rodzicem dziewięciolatka, który chodzi tutaj na zajęcia. Z wielkim zaangażowaniem i z radością za każdym razem. Ja się nazywam Adam Chełmoński, jestem chirurgiem. Zajmuję się chirurgią kończyn, głównie kończyn górnych, rąk.
Czyli ratuje pan ludzkie życie. Jest pan osobą zesłaną od Boga, że tak powiem.
Też jak to... <laughs> To za duże słowo, jak każdy lekarz. Staram się pomagać ludziom i na tym polega moja praca. I jeżeli ktoś lubi ludzi, to jest to najfajniejszy zawód na świecie. Ale między innymi dlatego, że ciągle się dzieje coś innego i ciągle można z pasją poświęcać się wspaniałym rzeczom. Tak jak każda pasja, trzeba będzie przeciąć na tego.
<laughs> No dobrze.
Tak samo tutaj odnajduję osoby, które się zajmują z pasją i pomagają innym młodym ludziom odnaleźć się i sensownie spędzać czas. Dzieciom, które wpatrzone w swoich mistrzów starają się powtarzać z pełnym zaangażowaniem to, co im starsi koledzy, którzy prowadzą to, pokazują. Z radością mogę obserwować, jak mój syn, który od paru miesięcy chodzi tutaj na zajęcia,
Mhm.
codziennie czeka na ten dzień, kiedy będzie mógł tutaj przyjść na kolejne zajęcia do klubu czy do sekcji, która właśnie powstała. Wcześniej chyba powstała.
Wcześniej powstała.
Która już od wielu lat funkcjonuje z dużymi chyba sukcesami. Na pewno ten rodzaj aktywności u młodych ludzi jest bardzo ważny i dobrze widziany. Uważam, że każde dziecko musi sensownie wypełniać swój czas. I ten rodzaj aktywności łączący zarówno elementy taneczne, jak i elementy sprawnościowe i wytrzymałościowe, bardzo właściwie tutaj dozowane, jest jednym z lepszych sposobów no, spędzania czasu przez dzieci.
Czyli uważa pan, że taniec ma taką w sobie moc, że może przekazywać i zarażać energią drugiej osoby, zwłaszcza te młode, które tutaj do nas chodzą.
Bezwzględnie tak.
Jest pan dumny ze swojego syna za to właśnie, że chodzi do nas na zajęcia, to co robi, że tym żyje, że czeka na to.
Bezwzględnie tak. Jestem pełen podziwu, że się zainteresował tak fajnym sposobem spędzania wolnego czasu i jestem dumny z jego właściwych wyborów. Od dawna o tym myślał i od dawna o tym marzył, ja tego w ogóle nie doceniałem.
Mhm.
Natomiast od czasu, kiedy tutaj chodzi, wiem, że to był właściwy wybór i jeden z lepszych, jest to jeden z lepszych sposobów aktywności, które mógł sobie wynaleźć.
Mhm. Jeszcze tak kończąc, niech pan po prostu powie, jak pan to wszystko widzi, jak pan by to widział w przyszłości? Czego panu brakuje, a co powinno być, a co jest? Jak to pan po prostu widzi na przyszłość, tą całą szkółkę? Jakby pan to widział własnymi oczyma? Przez pryzmat zajęć, na które uczęszcza pana syn.
Nie mam tych wielkich doświadczeń, bo to jest dla mnie zupełnie coś nowego. Nigdy się tym rodzajem sztuki, jest to jakiś rodzaj sztuki, nie interesowałem. Natomiast trudno mówić o tym, że mi czegoś brakowało. Na pewno to, co bardzo tutaj doceniam, to wzajemny szacunek państwa, nauczycieli wobec waszych podopiecznych i dzieci wobec was, bo tego się nie da zdobyć ani siłą, ani krzykiem, ani niczym, tylko własnym zachowaniem i to tutaj w pełnej krasie można obserwować. Niczego mi nie brakuje chyba.
Niech pan podsumuje to dzisiejsze spotkanie. Jakimś krótkim, nie wiem, komentarzem, poprzez powiedzieć, nie wiem, zarazić może innych ludzi, innych rodziców, żeby spróbowali właśnie takiej formy spędzania wolnego czasu, aktywności poprzez taniec i ruch dla młodych naszych dzieciaków, no, które kiedyś muszą nas zastąpić, prawda? Bo nie będziemy żyć wiecznie.
Tak jak powiedziałem wcześniej, trudno jest sobie wyobrazić dla aktywnych dzieci, dla dzieci chcących poznać coś nowego, dla dzieci wrażliwych i jakby otwartych na różne formy aktywności, lepszy sposób spędzania czasu i rozwoju psychoruchowego tak naprawdę,
Mhm.
jak ten, który jest proponowany przez grupę breakdance'ową, którą możemy tutaj obserwować, jak działa.
Dziękuję ślicznie za udzielenie wywiadu. Na pewno nie tylko utkwie mi w pamięci, ale także zostanie jakoś zarejestrowane i w przyszłości, gdy będę miał tak samo swoje dzieci jak i pan, będę mógł to samo powiedzieć śmiało innym rodzicom, jak ja to wszystko widzę, co to jest taniec i no jak do tego się po prostu podchodzi.
Dziękuję serdecznie.
Pan nie ma może kontaktu, tak powiem, osobiście z tańcem, ale ja widzę po prostu, że pan jest równie zarażony jak pana syn tym wszystkim i to mi się bardzo właśnie podoba i dlatego chciałem spytać właśnie pana o te kilka słów na cały temat tego wszystkiego.
Z przyjemnością zobaczę tutaj dużo więcej dzieci uczestniczących w Państwa zajęciach, jak jest teraz. Na pewno wiele dzieci byłoby zainteresowanych, chętnie by przychodziło. Może za mało o tym wiadomo. Tak naprawdę przecież gdyby nie przypadkowy kontakt z kolegą Mateusza, mojego syna, to też byśmy nic nie wiedzieli o tym, że istnieje tak fajne miejsce i tak fajna możliwość spędzania wolnego czasu przez dzieci.
Może jeszcze pan powie o obozie coś, bo słyszałem, że wybiera pan się, znaczy wybiera, zapisał pan synów na obóz, który już niebawem na wakacje.
Obóz jest znakomity,
Uważa pan, że połączenie języka angielskiego z tańcem jest dobrą formą ruchu i rewelacyjną?
rewelacyjną. To jest rewelacyjny mariaż nauki dzieci języka przez zabawę i odwrotnie zabawy przez naukę języka.
To jest...
Trudno jest sobie wyobrazić coś lepszego.
Dobrze. Dziękuję ślicznie za udzielenie wywiadu.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję.